Siema, siema, tutaj Mati, a w dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić wyniki wszystkich meczów przedsezonu zespołów z Premier League. Pozwoli wam to ocenić formę poszczególnych klubów i wybrać najpewniejszych, najciekawszych zawodników do waszego składu fantasy. Pierwszym zespołem będzie Arsenal. Jak widzimy, Arsenal zaprezentował się przyzwoicie w przedsezonie. Przegrali tylko jeden mecz z Liverpoolem dwa do jednego. Z dobrej strony pokazał się Gabriel Jesus, który kosztuje w fantasy siedem milionów. Strzelił on trzy gole, zanotował jedną asystę. Jednak możemy się spodziewać, że to Havertz będzie głównym napastnikiem w Arsenalu. W meczu z Leverkusen strzelił on gola oraz zaliczył dwie asysty. Arsenal rozegrał jeszcze jedno spotkanie. Było to spotkanie z Lyonem, gdzie zachowali czyste konto i wyszli oni w podstawowym składzie. Strzelcami gola byli Saliba oraz Gabriel po wrzutkach z rzutów rożnych Declana Rice'a. Wydaje mi się, że ten skład, który wyszedł w ostatnim meczu z Lyonem, wyjdzie także w pierwszym spotkaniu nowego sezonu Premier League. A więc podstawowymi zawodnikami powinni być Saka, Martinelli, Havertz, w obronie Saliba oraz Gabriel. Na prawej stronie obrony będzie to Ben White, natomiast w środku pola będzie to Rice. W fantasy szczególnie polecam Wam Bukayo Sakę oraz Havertza, a z opcji defensywnych wcześniej wspomnianych Salibę oraz Gabriela. Przechodząc do kolejnego zespołu, jest to Bournemouth. Mieli oni tylko cztery mecze w przedsezonie, jak widzimy nie przegrali żadnego spotkania. Co prawda w meczu z Arsenalem były rzuty karne, po których Bournemouth przegrało, natomiast ten mecz liczymy jako jeden jeden. Jak wiemy, z Bournemouth odszedł ich nominalny napastnik Dominik Solanki, przez co prawdopodobnie na szpicy będzie grał Semenyo, który kosztuje w fantasy pięć i pół i jest pomocnikiem. Może być to ciekawa opcja do naszych składów, która uwolni nam dużo kasy. Dodatkowo ciekawostką jest to, że po odejściu Solanki prawdopodobnie rzuty karne przejął Kluivert. Jak widzimy, w ostatnim meczu strzelił on właśnie gola z rzutu karnego. Kolejnym zespołem jest Aston Villa. Forma tego klubu w przedsezonie nie imponowała, przegrali oni większość spotkań. Ich gwiazda zespołu Ollie Watkins nie zagrał w żadnym tym spotkaniu, nawet nie pojawił się na ławce. Natomiast takim diamentem fantasy może być Rogers, kosztujący pięć milionów, który już w pierwszym meczu strzelił dwa gole i zaliczył kilka asyst. Kosztuje on jedynie pięć milionów i jest pomocnikiem w tej grze. Oczywiście z Aston Villa pewniakami do składu wydają się być także Konsa, jak i Leon Bailey. Bailey kosztuje sześć i pół, natomiast Konsa cztery i pół jest obrońcą. Następnym zespołem Brentford. Większość meczów zremisowali, a na szczególną uwagę zasługuje Mbeumo, kosztujący siedem milionów pomocnik fantasy. Strzelił on trzy gole, wyglądał naprawdę przyzwoicie, a Ivan Toney Ich podstawowy napastnik pojawił się w ostatnim meczu na jedynie czterdzieści pięć minut. Z defensywnych opcji możemy uznać, że dobrą opcją do składu jest Flekken, bramkarz Brentford kosztujący cztery i pół miliona. Możemy go połączyć z ich drugim bramkarzem kosztujących cztery miliony, co zabezpieczy nam pozycję bramkarza w przypadku kontuzji Flekkena. Kolejnym klubem jest Brighton. Wygrali oni wszystkie mecze przedsezonowe, pokazali się świetnie, a w ostatnim meczu rozgromili Villarreal cztery do zera. João Pedro, ich napastnik kosztujący jedynie pięć i pół miliona, jest wykonawcą rzutów karnych. Strzelił on gola w ostatnim spotkaniu, natomiast Welbeck pod nieobecność Pedro na boisku, który zszedł w pierwszej połowie, wydaje się być drugim wykonawcą rzutów karnych w tym zespole. Nową gwiazdą w tym zespole może być Yankuba Minteh. Jest to pomocnik także kosztujący pięć i pół miliona. Jest to prawy skrzydłowy, który jeśli ktoś potrzebuje kasy, może być świetną opcją do składu. Możemy też spojrzeć na ich defensywę, a z tej defensywy polecam szczególnie Barco. Jest to młody Argentyńczyk kosztujący cztery miliony i pod nieobecność kontuzjowanego Estupiniana wydaje się on być pewniakiem do składu. Wykonuje on także rzuty rożne, co może przynieść mu dodatkowe asysty w tym sezonie. Przejdźmy do Chelsea. Klub z Londynu nie popisywał się w przedsezonie, przegrali oni większość spotkań. A może cieszyć to, że Nkunku wystąpił w każdym z tych spotkań i prawdopodobnie będzie grał jako ofensywny pomocnik bądź też napastnik. Kosztuje on tylko sześć i pół miliona, co w porównaniu do Palmera, który kosztuje dziesięć i pół, pozwoli nam znacznie przyciąć budżet. Jak widzimy, Chelsea w przedsezonie traciła wiele goli, dlatego nie polecam nikogo z ich defensywy. Pozycja bramkarza jest niepewna, nie wiadomo, czy będzie tam występował ich nowy nabytek, czy też Sanchez. Natomiast w obronie ciekawą opcją może być Colwill kosztujący cztery i pół, ale tak jak mówiłem, obrona Chelsea na początek sezonu, mimo ich świetnego terminarza, nie jest dobrym wyborem. Crystal Palace jest to kolejny klub z Londynu, który dobrze pokazał się w przedsezonie. Jak wiemy, z klubu odszedł Michael Olise, a ich nominalny napastnik Jean-Philippe Mateta brał udział w Igrzyskach Olimpijskich, przez co nie wystąpił w żadnym spotkaniu przedsezonowym. W ostatnim meczu na boisko wyszedł Eberechi Eze, który kosztuje siedem milionów fantasy i może być spoko opcją do waszego składu. W Crystal Palace szczególnie możemy zwrócić uwagę na ich defensywę, a mianowicie ich bramkarza kosztującego cztery i pół miliona Deana Hendersona, a także lewego i prawego obrońcę, jest to Daniel Munoz oraz Tyrick Mitchell. Munoz kosztuje pięć milionów, Tyrick Mitchell kosztuje cztery i pół miliona. Ciekawymi opcjami są także Kamada kosztujący pięć i pół miliona oraz Mateta w późniejszym etapie sezonu. Przenieśmy się na północ Anglii. Everton w przedsezonie nie pokazał się jakoś wybitnie, wygrali oni dwa spotkania, dwa zremisowali i dwa przegrali. Wydaje się, że formę odzyskał Dominic Calvert-Lewin kosztujący sześć milionów. Jest to ich główny wykonawca rzutów karnych oraz także ich główny napastnik. Jeśli Calvert-Lewin będzie zdrowy, to wtedy możemy powiedzieć, że jest to spoko opcja do waszego składu. Uwalnia on z połowy budżet, a terminarz Evertonu nie jest najgorszy. Oczywiście do składu możemy też pchać ich bramkarza Jordana Pickforda kosztującego pięć milionów, a także wycenionego na cztery i pół miliona lewego obrońcę Mykolenko, który jest najtańszą opcją defensywy Evertonu, mającą pierwszy skład. Wracamy do Londynu, tym razem do zespołu Fulham. Oni także zaliczyli udany przedsezon, przegrywając tylko jedno spotkanie z Sevillą. Do zespołu przyszedł Smith Rowe z Arsenalu, który może być nową gwiazdą tego zespołu, bo jak widzimy w dwóch spotkaniach strzelił on dwa gole i kosztuje on jedynie pięć i pół miliona fantasy. Oczywiście nie jest to jedyna tania opcja z tego klubu, bo także możemy zwrócić uwagę na Muniza, napastnika, który kosztuje sześć milionów. Niestety w przedsezonie nie strzelił on żadnego gola, jednak możemy uznać, że jest to podstawowy napastnik tego klubu. Jeśli chcecie spojrzeć na defensywę Fulham, to tam szczególnie polecam wam Robinsona, kosztuje on cztery i pół miliona. Jest to niezwykle ofensywnie grający lewy obrońca, który ma podstawowy skład. Przy tym terminarzu Fulham może dać solidne punkty z przodu oraz dołożyć kilka czystych kont. Ipswich jest to tegoroczny beniaminek Premier League. Pokazali się przyzwoicie w przedsezonie, przegrywając tylko jedno spotkanie niemiecką Fortuną. Myślę, że możemy zwrócić uwagę na ich tanie opcje fantasy, a szczególnie na obrońców, na Davisa kosztującego cztery i pół miliona. Jest to lewy obrońca, który w poprzednim sezonie Championship zaliczył mnóstwo asyst i dołożył kilka goli, a także na kosztującego cztery miliony Bena Johnsona, który przyszedł z West Hamu i wydaje się on być nominalnym prawym obrońcą tego klubu, więc jest to idealna opcja na ławkę. Kolejny beniaminek Leicester wydaje się być najgorszym zespołem w nadchodzącym sezonie Premier League. Ich okres przygotowawczy nie był najlepszy. Stracili oni wszystkich napastników, Daka oraz Vardy są kontuzjowani. Do fantasy nie polecam wam żadnego zawodnika, no może oprócz Winksa, który kosztuje cztery i pół miliona i jest zapychaczem na ławkę. Ten pomocnik powinien występować w każdym spotkaniu, przez co będzie wam przynosił po dwa punkty co mecz na waszej ławce. Do pierwszego składu żaden zawodnik Leicester się nie nadaje. No i w końcu przejdźmy do Liverpoolu. W tym okresie przygotowawczym spisywał się dobrze pod wodzą nowego trenera. Menadżerów fantasy najbardziej grzeje temat Salaha. Czy Salah grający blisko linii bocznej jest wart dwunastu i pół miliona? Mnie osobiście wydaje się, że nie. Natomiast jest to zawodnik, który w poprzednich siedmiu sezonach zawsze zdobywał powyżej dwustu punktów. Na szczególne wyróżnienie zasługuje Jota, który w ostatnim ich sparingu z Sevillą strzelił gola i zaliczył asystę. Występował on na pozycji dziewiątki, a na lewym skrzydle zagrał Luis Diaz, kosztujący także siedem i pół miliona. Z opcji defensywnych możemy zastanowić się nad Trentem, jednak kosztuje on siedem milionów, oraz nad środkowym obrońcą kosztującym cztery i pół miliona Quansahem. Wydaje się on być obecnie pewniakiem do defensywy obok Van Dijk'a, który kosztuje w tej grze sześć milionów.
Jak zauważamy, Liverpool wczorajszego dnia zagrał dwa sparingi, jeden z Sevillą, jeden z Las Palmas. W tym pierwszym spotkaniu z Sevillą wyszedł podstawowy skład i właśnie tam występowali Salah, Jota i Diaz. Natomiast w drugim spotkaniu z Las Palmas wystąpili pozostali zawodnicy, tacy jak Gakpo czy też Darwin. Jak widzimy, Liverpool nie strzelił w tym spotkaniu żadnego gola, a Darwin i Gakpo zeszli w okolicach sześćdziesiątej minuty. A więc czas na mistrza Anglii, Manchester City. Początek i przedsezonu nie był wybitny, przegrali oni dwa spotkania, natomiast w dalszej części przedsezonu poprawili oni swoją formę, wygrali między innymi tarczę wspólnoty z Manchesterem United po rzutach karnych oraz mecz Chelsea, gdzie hat-trickiem popisał się Haaland, co może być przedsmakiem pierwszej kolejki, w której Manchester City zagra właśnie z Chelsea. Haaland kosztuje oczywiście najwięcej w tej grze, bo piętnaście milionów, a wydaje się on być must have'em do waszego składu. Dobrze pokazał się też jego kolega z reprezentacji Bobb, kosztuje on jedynie pięć milionów, natomiast nie możemy być pewni, czy po dwóch, trzech kolejkach nie straci on składu na rzecz powracającego Fodena. Z opcji defensywnych najpewniejszy wydaje się być lewy obrońca Gvardiol, kosztujący sześć milionów i szczerze mówiąc nie patrzyłbym na pozostałe opcje w defensywie, ponieważ nie są oni pewni wyjściowego składu, tak jak właśnie Chorwat Gvardiol. Ich lewy skrzydłowy, który dobrze się pokazał w przedsezonie, Grealish, niestety ma kontuzję, dlatego kosztujący sześć i pół miliona zawodnik raczej nie wyjdzie w pierwszym spotkaniu przeciwko Chelsea. I kolejny klub z Manchesteru, a mianowicie Manchester United. Tak jak mówiłem, przegrali oni mecz o tarczę wspólnoty. Dobrze pokazał się Bruno Fernandes, kosztujący osiem i pół miliona, ale czy znajdzie się dla niego miejsce w waszym składzie fantasy? Ja osobiście nie mam go, tak samo jak żadnego innego zawodnika z tego klubu. Na szczególną uwagę zasługuje Amad Diallo, kosztujący pięć milionów. Jest on pomocnikiem i może uwolnić trochę kasy. Będzie on łapał minuty, może nawet będzie podstawowym zawodnikiem. Forma Manchesteru na starcie sezonu jest wielką niewiadomą i osobiście nie pchałbym się w żadną opcję z tego klubu. Ponownie lecimy na północ Anglii, a mianowicie do Newcastle. W tym przedsezonie pokazało istną formę strzelecką, strzelali oni wiele goli, a szczególnie dobrze pokazał się ich prawy skrzydłowy, kosztujący jedynie pięć i pół miliona, przez co może być on ciekawą różnicą w waszym składzie. Oczywiście must have jest Alexander Isak, kosztujący osiem i pół miliona, nominalny napastnik tego klubu, wykonawca rzutów karnych. W ostatnim meczu wystąpił także Anthony Gordon, który zaliczył asystę. Niestety nie możemy być pewni, jak wy- będzie wyglądała defensywa Newcastle na pierwsze spotkanie, ponieważ Trippier nie odszedł jednak z klubu. Na to miejsce jest także Livramento, a po lewej stronie prawdopodobnie Jednak nie jest to pewne, będzie występował Hall. Najpewniejszymi opcjami wydaje się być Nick Pope, kosztujący pięć milionów, więc jeśli chcecie dopłacić do waszego bramkarza pół miliona, Pope jest odpowiednim wyborem, a Dan Burn kosztujący cztery i pół także wydaje się być pewniakiem do momentu, póki Newcastle nie sprowadzi innego środkowego obrońcy. Nottingham Forest jest to zespół, który ma jeden z lepszych początkowych kalendarzy na rozpoczęcie tego sezonu, a szczególno, na szczególną uwagę zasługuje ich napastnik Chris Wood, który w tym przedsezonie strzelił kilka goli i zaliczył asysty. Kosztuje on jedynie sześć milionów i może być solidną opcją do waszego składu, a także dwóch jego kolegów zespołu, Elanga jak i Hudson-Odoi, którzy kosztują pięć i pół miliona. Są to pomocnicy w tej grze, występujący na skrzydle. Możemy też patrzeć na defensywę Nottingham Forest i tam na zawodników kosztujących cztery i pół miliona, między innymi na Ainę, czy też Nico Williamsa, bądź też Murillo i środkowego obrońcę. Jeśli chodzi o sytuację na bramkę, wydaje się, że pierwszy skład będzie miał Sels, natomiast do tego klubu przyszedł Miguel, mierzący ponad dwa metry wzrostu i możliwe, że to on będzie miał pierwszy skład, jednak trener Nottingham powiedział, że sytuacja na bramce jest dynamiczna i każdy z nich ma szansę na występ. No i teraz klub naszego Polaka, Jana Bednarka, a mianowicie Southampton. Z tego klubu na uwagę zasługuje ich napastnik za pięć i pół miliona, Adam Armstrong. Jest to nominalny wykonawca rzutów karnych w tym zespole, występujący na szpicy. Do tego zespołu także przeszedł Brereton Diaz z Sheffield United. Kosztuje on także pięć i pół miliona, jednak jest sklasyfikowany jako pomocnik, a dobrze wiemy, że będzie występował na boisku na pozycji napastnika, co jest dodatkowym atutem. Jak widzimy w meczu z Lazio zremisowanym jeden do jednego strzelił on nawet gola. Z opcji defensywnych polecam wam dwóch zawodników, a mianowicie Harwooda Bellisa kosztującego cztery miliony, a także naszego Polaka rodaka Jana Bednarka, także kosztującego cztery miliony. Są to świetne opcje na waszą ławkę, ponieważ są oni pewni składu, będą występowali w każdym meczu, jeśli nie złapią kontuzji, więc możemy być pewni, że na ławce mamy zawodników, którzy dostarczą po jeden dwa punkty co mecz. No i teraz Tottenham. Tottenham także dobrze pokazał się w tym przedsezonie. Ostatnią nowinką jest to, że do tego klubu przeszedł Dominik Solanki, kosztujący siedem i pół miliona napastnik. Ich trener powiedział, że Dominik Solanki wyjdzie już w pierwszym spotkaniu, ponieważ przetrenował on okres przygotowawczy ze swoim byłym klubem Bournemouth. Wydaje się on być świetną opcją do składu, tak samo jak Son, kosztujący dziesięć milionów. Nie jesteśmy pewni, kto z pomocników będzie występował, czy to będzie Kulusevski, czy Johnson. Oboje kosztują po sześć i pół miliona. W ostatnich spotkaniach Kulusevski występował na pozycji numer dziewięć, jednak wiemy, że po przyjściu Solanki z Bournemouth straci on tą pozycję i prawdopodobnie przesunie się na skrzydło. Jednak tam też może występować wspomniany wcześniej Johnson.
Defensywa Tottenhamu nie jest jednak najlepsza i nie pakowałbym się w żadną opcję z tego zespołu, chyba że jest to Pedro Porro kosztujący pięć i pół miliona, prawy obrońca tego klubu. Gra on bardzo ofensywnie, strzela zza pola karnego na bramkę, zdarzają mu się gole, jak i asysty. Dlatego Porro jest ok opcją do waszego składu, jednak nie jest on najtańszy. A teraz przedostatni klub w naszym zestawieniu jest to West Ham United. Zespół z Londynu prezentował przeciętną formę w tym przedsezonie, natomiast wprowadzili oni wiele ciekawych zawodników, takich jak Füllkrug z Dortmundu, czy też Summerville z Leeds United. Jak zawsze dobrą opcją do waszego składu będzie Jarrod Bowen, kosztujący siedem i pół miliona, pomocnik West Hamu, natomiast ich kalendarz początkowy nie wygląda zachęcająco, jednak wiemy, że Bowen jest to zawodnik przeczący kalendarzowi i jest w stanie zdobywać gole, asysty w każdym meczu. Z opcji defensywnych możemy zwrócić uwagę na ich bramkarza Alfonsa Areole, kosztującego cztery i pół miliona i w połączeniu z Łukaszem Fabiańskim kosztującym cztery miliony może stworzyć dobry duet na bramce. I ostatni zespół w naszym zestawieniu jest to Wolves. Pokazali się całkiem dobrze w przedsezonie, natomiast ich początkowy kalendarz jest chyba najgorszym ze wszystkich zespołów i dlatego nie pchałbym się w żadnego zawodnika z tego klubu. Przez te pierwszych dziesięć spotkań możemy ocenić formę Wolves oraz poszczególnych zawodników i dopiero wtedy przejść na jakiegoś ich zawodnika. pięć i pół miliona kosztuje Cunha i główny napastnik, a z opcji defensywnych na uwagę zasługuje Ait Nouri, który kosztuje cztery i pół miliona. Jest to wysoko grający lewy obrońca bądź też nawet wahadłowy. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Postarałem Wam się przybliżyć, jak wyglądały mecze przedsezonowe każdego zespołu oraz najciekawsze opcje z każdego klubu. Dajcie znać w komentarzach, jak wyglądają Wasze składy fantasy, a my widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, cześć!